Witajcie, powracamy do tematyki Transformers Titans Return. Dzisiaj przyjrzymy się oryginalnemu Autobotowi. Przed Wami wydany w 2016 roku Titans Return Twinferno. Członek podgrupy Monsterbotów, Autobotów z wyjątkowo potworzastymi, fantastycznymi trybami bestii, transformujący się w dwugłowego smoka, dawniej znany jako Double Cross. Jest skomplikowanym przykładem podwójnej osobowości, kiedy jedna jego głowa mówi tak, druga mówi nie, kiedy jedna mówi czarne, druga mówi, że białe. Innymi słowy jest jak polski parlament, a rozdwojenie jaźni utrzymuje się w trybie robota. Zgadzam się całkowicie z TJ Omegą, że w tym wypadku zmiana imienia postaci ze względu na problemy z trademarkiem wypadła naprawdę korzystnie. Twinferno brzmi jak ktoś, kto miota we wrogów ognistymi tornadami i odpalając cygaro spaceruje po ich szczątkach w oparach dymu po pożodze. Double Cross brzmi jak imię Transformera, o którym przypominają sobie tylko najwięksi fani marki, kiedy z nudów czytają losowe artykuły na tematycznej wiki. Titans Returnowy Twinferno to pierwsza nowożytna figurka tej postaci. Oryginalny Double Cross zawitał do dziecięcych pokoi w 1987. Nowa wersja mocno czerpie z projektu pradziadka. Tryb bestii to praktycznie taki sam dwugłowy smok, szaro, czarny, stojący na dwóch łapach i trzeba przyznać, że ten szczególny design udało się całkiem ładnie unowocześnić, ale zachowując przy tym pewną blokowatość i toporność oryginału. Sylwetką bliżej temu do King Ghidorah niż do smoków z gry o Tron, pomijając oczywiście brak trzeciej głowy. Właśnie, smocze głowy, najbardziej charakterystyczny element tej figurki. Spory update względem wersji G1, mają one podmalowane oczy i rogi, będące faktycznie częścią łbów, zamiast być zlane z szyjami, jak w oryginale. Same szyje mają w sobie trochę drążenia plastiku, ale jest to tak sprytnie zrobione, że robi to w sumie za dodatkowe detale i źle nie wygląda. Żuchwy są nieco dłuższe od górnych szczęk, więc Twinferno ma lekką wadę zgryzu. Po konwersji w postać robota smocze głowy zmienią się w ramiona humanoida, więc są dosyć ruchome. W każdej znajduje się staw obrotowy u podstawy i po zawiasie w szyi i paszczy. Można je ustawiać w zróżnicowany sposób, a nawet zasymulować walkę między nimi, gdy rozdwojenie jaźni wchodzi za mocno. Na plecach znajdują się porty na zainstalowanie broni Twinferno. Pary łączonych ze sobą karabinków o długich lufach. Jest to chyba jedna z fajniejszych broni w Titans Return, choć elementy łączące i tak nieco je szpecą. Połączone spluwy wyglądają spoko, ale nie mają żadnego środkowego uchwytu, więc średnio się to nadaje do trzymania przez robota. Ale oczywiście łączy się je do interakcji z Titan Masterem, o czym za chwilę. Po zdjęciu karabinów odsłonięty zostaje ciekawy detal w postaci mechanicznego kręgosłupa. Skrzydła zamontowane na pojedynczych zawiasach wykonano z przezroczystego przydymionego plastiku. Znajdują się na nich porty 5 mm, alternatywne miejsca na podpięcie broni. Same skrzydełka prezentują się całkiem ładnie, aczkolwiek fajnie by było, gdyby mogły się nieco bardziej rozkładać, byłyby wtedy nieco bardziej imponujące, ale oryginał w sumie też miał je malutkie. Z tyłu ciało przechodzi w bardzo blokowaty krótki ogon, którego końcówki lubią się rozszczepiać. Taby, które je spinają, są nieco za słabe. Przednie łapy zamocowano na ball jointach, mają więc spory zakres ruchu, choć brak ruchomych łokci. Myślałem, że w łapki zmieszczą się uchwyty 5 mm, Ale jednak nie. Zwraca uwagę faktura futra. G1-owy oryginał też miał takową. No, Monsterboty miały naprawdę unikalne tryby bestii. Z kolei noga to mieszanina estetyk, typowo mechaniczne uda pokryte gładkimi płytami pancerza i wystające z nich włochate łydki porośnięte włosiem niczym ruskiego zapaśnika na sterydach, a wieńczą je ruchome pazurzaste stopy. Korpus wydaje się być trochę nudny, duża blokowata masa szarego tworzywa. Widać tutaj małe coś nawiązujące do zabawki G1. Malutka, maleńka, nieruchoma piła tarczowa. Oryginał miał wbudowaną w korpus ruchomą piłę i mechanizm powodujący jej ruch i krzesanie przy tym iskier. Tak, krzesanie iskier. Kiedyś to robili wymyślne gimiki. Zimne ognie w Transformerach. Czemu nie? Swoją drogą piła w piersi. Z czymś mi się to kojarzy. W każdym razie w wersji Titans Return tarczówka jest maleńka i nieruchoma, jest tylko takim mrugnięciem do fanów. Przezroczysta część na brzuchu to naturalnie kokpit, w którym zasiada sobie wygodnie jak na tronie Titan Master Twinferno, Daburu. Ten maluch to ciekawy przypadek. Oryginalny Double Cross nie był Headmasterem, więc na potrzeby Titans Return trzeba było wymyśleć partnera dla dwugłowego kolegi całkiem od zera. Postać Daburu jest więc nawiązaniem do White Leo, lidera sprzymierzonych z Autobotami antropomorficznych zwierząt z planety Beast. Tak, takie rzeczy miały miejsce. Dokładnie w Transformers Headmasters, pierwszym z japońskich spin-offów i semi-kontynuacji oryginalnej kreskówki G1. Nie mam pojęcia, czemu nawiązano akurat do tego wycinka uniwersum, ktoś chyba sięgnął do worka z zapomnianymi postaciami. W każdym razie Daburu, które to imię jest po prostu zjaponizowanym Double, subtelne, w postaci mini-robota nawiązuje do aparycji White Leo. Pewnie kiepsko to widać przez biały, niepomalowany plastik, ale ma on lwią mordkę z przepaską na oczy i pazurzaste stopy. A tak poza tym, no jest standardowym Headmaster partnerem z gębą większego robota na plecach. Oprócz siedzenia bezpiecznie w brzuchu smoka, Daburu może też stanąć stabilnie na jego plecach, gdy zamocujemy go na dedykowanych do tego mini-bolcach. Knypek może udać się na wycieczkę w przestworza i poczuć wiatr w głowie, no bo nie we włosach. Analogicznie bolce pozwalają pełno usadowić robocika w slocie powstałym przez połączenie broni, a następnie umieścić całość na plecach smoka. I o dziwo nie wygląda to jakoś źle, a nawet całkiem w porządku. Zazwyczaj te interakcje z Titan Masterami wypadają średnio na jeża, ale tutaj nawet nawet wygląda to jak niesiłowe rozwiązanie. Choć i tak Daburu najlepiej schować w kokpicie brzuchu, bo jak się zgubi, no to Twinferno straci głowę. Dosłownie. Na kracie znajduje się port do instalacji flying standów, zatem bez problemu można wypozować smoka w powietrzu. Garść porównań z innym potworzastym Headmasterem, Decepticonem Mindwipe'em, zrecenzowanym dawno temu członkiem Dinobotów Power of the Primes Swoopem i jeszcze z kolegą Autobotem z tej samej serii, Perceptorem, no bo czemu by nie porównać smoka do mikroskopu. Transformacja jest ciekawsza niż się spodziewałem, ciągle miałem jeszcze wspomnienie Prime Beast Hunter Predaconów, które wystarczało w większości przypadków wyprostować, postawić na tylnych nogach i schować głowę bestii, żeby uzyskać tryb robota. Ale ten smoczek jest bardziej skomplikowany. Ogon rozszczepia się, wydobywa się z niego uda robota, zaś smocze uda tworzą robocie stopy. Ciekawe, głowę smoka opuszcza się i przesuwa wraz z przednimi łapami do tyłu, tworząc osobliwe ramiona. Przemianę wieńczy naturalnie konwersja Titan Mastera w tryb głowy i osadzenie go na karku.
Gotowy Monsterbot wyglądałby prawie jak standardowy Autobot z tłumu, gdyby nie skrzydła i ramiona ze smoczych szyi. Nieco więcej czerwonych partii i śnieżno-biała głowa ożywiają nieco to morze szarego plastiku charakteryzujące tryb smoka, a sama sylwetka jest bardzo schludna. Dabru tworzy głowę z niebieskim wizjerem i twarzą o spokojnym wyrazie, wręcz mało pasującym do kogoś określającego się Monsterbotem. Można by pomyśleć, że ktoś taki będzie miał jakąś ogrzą aparycję z wystającymi zębami, a tu taka maksymalnie neutralna autobocka buźka. Na klacie znajduje się asymetrycznie umieszczone logo Autobotów i trochę standardowo wyglądających detali. Kokpit dla Titan Mastera eksponowany jest jedynie połowicznie. Ramiona zachowują ruchomość z trybu bestii, jest więc obrót i wychył w barkach, obrót w bicepsie, stosunkowo wysoko umieszczony łokieć, no i paszcze zamiast standardowych dłoni. Lepiej nie podawać temu gościowi ręki na powitanie. Zabieg designerski, który pojawił się też m.in. u Sinner Twina, Beast Wars Megatrona i pewnie też innych TF-ów, których nie wymienię teraz w pamięci. Czy jest to praktyczne dla postaci? Absolutnie nie, chyba że nauczył się pisać na klawiaturze zębami. Ale czy jest to cool? Owszem, tak. Kto by nie chciał mieć wbudowanych w ramię ziejących ogniem pacynek? Come on. Plecy pozostały praktycznie takie same jak w trybie bestii, aczkolwiek skrzydła optycznie wydają się być nieco większe w postaci robota. Trochę wystają złożone łapy smoka, ale nie burzą one specjalnie linii. Nogi to klasyczne blokowate kiczoły typowego Transformera. Uwielbiam je, nic tak nie krzyczy jestem potężnym robotem, jak kulasy w kształcie skrzynek na pomidory. Nawet połówki ogona układające się na łydkach dobrze zlewają się z tą bryłą, nie odstają jakoś chamsko. Stopy z ud smoka wyglądają zaskakująco dobrze, mają co prawda wydatne pazurzaste ostrogi, ale w niczym to nie przeszkadza. Nogi mają swobodny zakres ruchu we wszystkich kierunkach, ruchoma osłona krocza nie blokuje wychyłu do przodu. Niestety brakuje stawów w talii. W nogach obrót w udzie, głębokie kolano i wychył stopy do tyłu. Niestety nic na boki, ale to jeszcze nie były czasy Siege i często szalonych wręcz stawów w kostkach. Karabinki dalej dobrze wyglądają na plecach, ale można oczywiście uzbroić w nie robota. Z racji, że Twinferno nie posiada standardowych dłoni, porty na broń umieszczono w smoczych policzkach. Niestety tak trzymane spluwy wyglądają no trochę dziwnie, to tak jakby człowiek przyczepił sobie super glue pistolet do nadgarstka. Come on kolego, po co ci jakakolwiek broń? Masz smocze głowy na łapach, możesz kogoś przerzuć, rozdając jednocześnie kułaki. Twinferno da się ustawić tak, żeby wykorzystał swój potencjał. Z czasem, bawiąc się figurką, odkryłem też dodatkową możliwość przyczepienia gunów na barki i tak prezentują się one znacznie lepiej niż trzymane w semidłoniach. Figurka może też współpracować z niektórymi efekt partami z Siege, co prawda pozbawiona jest portów na nie, ale na przykład ten z Blowpipe'a można po prostu przyblokować szczęką smoka. No i naturalnie adapter pod podstawki jest dostępny także w trybie robota. I druga porcja porównań z wcześniej prezentowanymi panami. Titans Return Twinferno to przyjemnie zaskakująca figurka. Nie spodziewałem się po nim dużo, w momencie wypuszczenia niezbyt mnie ciekawił, zgarnąłem go z czystej ciekawości na przecenie w Toys R Us i nie żałuję, bo okazał się całkiem fajny w obu swoich postaciach i stanowi ciekawy dodatek do półkowej drużyny Autobotów. Warto go wyczaić. Z mojej strony tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, zostawcie komentarz, zajrzyjcie na Face'a i Instagrama i do usłyszenia tradycyjnie w czwartek. Czołem!